Odchudziłyśmy Agę o 20 kg w niecały rok. A zobacz, jak to zrobiłyśmy. Ciężki ten ketel. Aga zgłosiła się do mnie, bo miała otyłość, miała bardzo negatywny dialog wewnętrzny i postanowiła coś z tym zrobić. Zaczęliśmy od prostych zmian i prostych nawyków. Dostała indywidualnie dobraną dietę i ćwiczyłyśmy razem na Zoomie. W międzyczasie zaczęliśmy też pracować właśnie nad poprawą jej obrazu siebie. Teraz, po tym okresie, gdzie zrzuciła 20 kg, jest już gotowa, żeby zrzucić kolejną paczkę kilogramów. Co tutaj jest najważniejsze? Oprócz tego, że ma lepsze wyniki badań, że jest dużo bardziej aktywna, ma bardziej pozytywne nastawienie i szanuje siebie bardziej, to wie, że to od niej zależy. Jestem z niej dumna, Aga była w programie Jesteś Warta. Jeżeli też potrzebujesz takiej przemiany, to wyślij mi wiadomość, jestem gotowa, Ania, i porozmawiamy o Tobie. Gratulacje dla Agi. I nie musi już tych 20 kg cały czas ze sobą nosić.